Zapraszamy na podcast Najgorsze zbrodnie Anglii, zrealizowany na podstawie kryminalnych serii dokumentalnych, które możecie oglądać w telewizji Crime and Investigation Polsat. Była jedną z najbardziej znanych brytyjskich prezenterek. U szczytu swojej kariery została brutalnie zamordowana. Sprawca nie zostawił żadnych śladów na miejscu zbrodni. Zabójstwo odbiło się szerokim echem w całym kraju. Społeczeństwo opłakiwało stratę złotej dziewczyny telewizji. Ta zbrodnia wstrząsnęła Anglią. Najgorsze zbrodnie Anglii. Morderstwo Jill Dando. dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Jill Dando, prezenterka telewizji B B C, została zabita strzałem w głowę przed swoim domem w Londynie. Śledztwo, które miało na celu odnalezienie sprawcy, należy do najtrudniejszych zakrojonych na szeroką skalę i najdroższych w historii londyńskiej policji. Po wzbudzającym kontrowersje procesie za winnego uznano Barry'ego George'a, którego później oczyszczono z zarzutów. Oto historia brutalnego morderstwa Jill Dando opowiedziana na podstawie zeznań świadków i osób zaangażowanych w śledztwo. Urodzona w Weston-super-Mare Jill Dando rozpoczęła pracę w lokalnej gazecie Western Mercury. Potem dostała się do telewizji i została prezenterką B B C, gdzie szybko pięła się po szczeblach kariery. Wkrótce prowadziła poranne i wieczorne wiadomości. Największą popularność zyskała dzięki audycjom Holiday oraz Crime Watch, która opowiadała o nierozwiązanych śledztwach. Sympatię milionów widzów zyskała sobie dzięki profesjonalizmowi i charyzmie. W każdym z programów, które prowadziła, zawsze była jednakowo szczera i życzliwa. Nie było w niej cienia fałszu, dzięki czemu nawiązywała naturalną więź z publicznością. Dawała widzom poczucie, że obcują z kimś sobie bliskim. Była znana w całym kraju, miała przyjazne, pozytywne usposobienie. Co zabawne, sama twierdziła, że jest tak miła, że może się wydawać nieprawdziwa. Ale taka właśnie była. Miała ogromne poczucie humoru. Jednocześnie cechowały ją profesjonalizm i duże zaangażowanie. U schyłku dwudziestego wieku była dumą Wielkiej Brytanii. Stanowiła ucieleśnienie wszystkiego, co najlepsze w telewizji B B C. Prywatnie była narzeczoną doktora Alana Farthinga, ginekologa. Jej znajomi wspominają, że dużo opowiadała o Alanie i planowanym ślubie, którym była bardzo podekscytowana. Miała tyle planów, jej przyszłość malowała się szczęśliwie. Poznali się na randce w ciemno. Mieli się pobrać we wrześniu. Jill pragnęła zostać matką. Przeżywała najpiękniejsze chwile swojego życia.
dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jill Dando spędza noc w domu Alana Farthinga. Z domu narzeczonego wyszła między siódmą a ósmą rano. Zamierzała udać się do swojego domu, żeby się przebrać. Na popołudnie miała zaplanowaną sesję zdjęciową i przymiarkę sukni ślubnej. W tamtym czasie rzadko bywała w domu. Mieszkała ze swoim narzeczonym kilka kilometrów dalej. Jej dom znajdował się przy Gowan Avenue w Fulham. Była to typowa dla Londynu dzielnica mieszkalna. W ciągu dnia większość jej mieszkańców jest w pracy. Jill była bardzo zadowolona z zakupu domu w Fulham. Wybrała akurat ten, ponieważ był osłonięty żywopłotem i dużym drzewem. W drodze do domu Jill zatrzymała się na stacji benzynowej, w centrum handlowym i w sklepie z owocami morza. Na Gowan Avenue dotarła około jedenastej trzydzieści. Jill Dando, gwiazda telewizji B B C, cieszyła się ogromną sympatią widzów. Z radością oczekiwała ślubu i założenia rodziny. Nigdy nie zrealizowała swoich planów. Gdy około jedenastej trzydzieści dotarła do domu, ktoś zaszedł ją od tyłu. Wszystko wskazuje na to, że gdy Jill przybyła do domu, została zastrzelona. Nie zdążyła wejść do środka. Zbrodni dokonano z zimną krwią. Sprawca nie strzelał z dystansu. Podszedł do niej i popchnął ją. Gdy klęczała, przyłożył do jej skroni pistolet, po czym nacisnął spust. Jej koleżanka Helen tego ranka pracowała w domu. Wyszła, żeby skserować kilka rzeczy. Zauważyła, że przy ulicy stoi samochód Jill, a potem spostrzegła leżącą na ziemi przyjaciółkę. Na ulicy oprócz niej nie było nikogo. Zadzwoniła na policję i pogotowie. Dyspozytorowi powiedziała, że ofiara została dźgnięta nożem. Sądziła, że wskazuje na to znaczny upływ krwi. Nie zorientowała się, że Jill została postrzelona. Pierwsza przybyła policja. Weszli przez furtkę i zajęli się Jill. Wkrótce przybyło pogotowie ratunkowe. Jill Dando została zabrana do szpitala. Zgon stwierdzono o trzynastej trzy. W Anglii dochodzi do wielu strzelanin, ale zazwyczaj dotyczą one porachunków gangów. To zabójstwo wprawiło w tak wielkie osłupienie, ponieważ dokonano go w spokojnej okolicy. Londyńska policja wszczęła jedno z największych śledztw w historii. Każde dochodzenie przeprowadzane jest równie merytorycznie. Nie inaczej było w tym przypadku, jednak wszystko zakrojone było na o wiele szerszą skalę, ponieważ ofiara była znaną osobą. Przez kilka pierwszych dni gazety pisały tylko o tym.
Nie należy zapominać, że w tamtym czasie równie głośna była sprawa Davida Coplanda, który wówczas dokonał już dwóch zamachów bombowych w Londynie. Na ulicach miasta było mnóstwo policji. Media poświęcały temu tematowi wiele uwagi, ponieważ obawiano się, że zamachowiec planuje kolejne ataki. W dziale zabójstw wszyscy wiedzieli, że w związku z tymi wydarzeniami i rozpoznawalnością ofiary dziennikarze bacznie obserwują ich działania. Pierwsze trudności pojawiły się podczas badania miejsca zbrodni. Problemów przysporzył fakt, że pracownicy służb medycznych zatarli wiele śladów. Zabrali ciało ofiary, gdy stwierdzili, że nie można jej pomóc, przez co znacznie utrudnili pracę detektywów. Na miejscu znaleziono jedynie kulę, która zabiła Jill. Pocisk był nietypowy, miał różne rysy i wgniecenia. Pięćdziesięciu policjantów przeszukało pobliskie kanały, brzeg rzeki, park i studzienki odpływowe w nadziei, że znajdą broń porzuconą przez sprawcę. Nie było pewności, z jakiej broni strzelano, ponieważ nie udało się jej odnaleźć. Wiadomo tylko, że była w jakiś sposób przerabiana. Gdy zawiodły próby znalezienia śladów na miejscu zbrodni, śledczy zajęli się świadkami. Samego zajścia nikt nie widział. Kilka osób zeznało, że tuż przed dokonaniem zbrodni lub zaraz po niej widziało przy domu ofiary mężczyznę. Celem śledczych stało się zidentyfikowanie tej osoby. Richard, sąsiad Jill, słyszał, jak zamknęła samochód, a potem krzyknęła. Gdy wyjrzał przez okno, zobaczył mężczyznę biegnącego wzdłuż Gowan Avenue. Śledczy badający sprawę zmagali się z przytłaczającą ilością informacji. W sumie podczas dochodzenia padły nazwiska dwóch tysięcy osób, które mogły być zamieszane w morderstwo Jill Dando. Gdy nie ma świadków i nie udaje się ustalić motywu zbrodni, zabójstwa dokonane na obcych osobach są najtrudniejsze do rozwiązania. Policja zwróciła się o pomoc do twórców audycji Crime Watch, którą prowadziła Jill. Jej koledzy nie podejrzewali, że przyjdzie im robić program o kimś, kogo tak dobrze znali. Czuli, że powinni wykorzystać swoje doświadczenie i pomóc policji. Apel do widzów, żeby pomogli znaleźć mordercę Jill, zaowocował wieloma telefonami. Kilka osób widziało człowieka, który kręcił się w okolicy, zanim dokonano zbrodni. Ktoś wspomniał o mężczyźnie w charakterystycznej kurtce. Inni świadkowie widzieli na przystanku poddenerwowanego osobnika. Pojawiła się też wzmianka o podejrzanej osobie rozmawiającej przez telefon.
Zgłoszeń było wiele, ale nikt nie widział samego morderstwa. Jednym z celów śledztwa jest odróżnienie potencjalnych podejrzanych od ludzi niezwiązanych ze sprawą. Wkrótce stało się jasne, że to będzie długie dochodzenie. dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Na ulicę wyszły tysiące ludzi, żeby pożegnać Jill Dando. Kondukt pogrzebowy liczył cztery kilometry. Pogrzeb odbył się w kościele baptystów w Weston-super-Mare. Pogrążony w żałobie naród żądał odpowiedzi. Jill Dando, prezenterka B B C i ulubienica widzów, została zamordowana w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Sprawca zbiegł z miejsca zdarzenia. Wszczęto szczegółowe śledztwo, jednak policja stanęła w obliczu braku dowodów. Nie dysponowała narzędziem zbrodni, nie ustalono motywu, nie było świadków. Presja ze strony mediów i społeczeństwa narastała. Należało ustalić, czy ktoś ją obserwował. Podczas dochodzenia grupa policjantów dokładnie obejrzała nagrania ze stu dziewięćdziesięciu jeden kamer przemysłowych. Materiał filmowy pozwalał jednoznacznie stwierdzić, że ofiara nie była śledzona. Przejrzano również bilingi osiemdziesięciu tysięcy telefonów komórkowych. Szukano informacji, które łączyłyby się z morderstwem. Na przykład ktoś mógł dać znać sprawcy, że ofiara zmierza do domu. Bez rezultatu. Mijały kolejne miesiące, a policji wciąż nie udawało się zdobyć żadnych dowodów. W notatniku Jill znajdowały się nazwiska czterystu osiemdziesięciu sześciu osób. Każdą z nich sprawdzono. Wszystko na marne. Jej przyjaciółka Helen już pierwszego dnia trafiła na listę podejrzanych. Osobom najbliższym ofierze zawsze przygląda się szczególnie uważnie. Ponieważ sprawą interesowały się media, na policji ciążyła presja, żeby w końcu aresztować sprawcę. Śledczy zmienili taktykę. Zaczęli rozważać możliwość, że sprawca to prześladowca o skłonnościach obsesyjnych. Jak wszystkie osoby publiczne, Jill Dando wzbudzała niezdrowe zainteresowanie. Okazało się, że jakiś mężczyzna usiłował przejąć jej konto na stronie dostawcy usług telekomunikacyjnych, żeby zyskać dostęp do jej bilingów. Inna osoba przechowywała na komputerze setki jej zdjęć. Pewien osobnik próbował ukraść jej rachunki za gaz i wodę. Sprawdzono cztery tysiące osób. U stu pięćdziesięciu z nich ofiara wzbudzała chorobliwą ciekawość. Jednak w każdym z tych przypadków chodziło jedynie o niegroźne fantazjowanie lub fiksację.
W rocznicę rozpoczęcia śledztwa policjanci postanowili przyjrzeć się informacjom, które wpłynęły do nich tuż po zabójstwie. Sprawdzali, czy nic nie przeoczono. Ich uwagę przykuł mężczyzna mieszkający nieopodal Jill, Barry Michael George. W latach osiemdziesiątych został skazany za dokonanie aktu przemocy seksualnej. Aresztowano go również, gdy z nożem i sznurem w ręce przechadzał się w pobliżu pałacu, w którym wówczas mieszkali książę Karol i księżna Diana. W latach dziewięćdziesiątych został zatrzymany przez policję, gdy śledził kobietę. Co ciekawe, żaden z policjantów go nie kojarzył. Samotnicy zawsze wzbudzają podejrzenia. Policja nie znalazła nikogo innego, więc skupiła się na nim. Wzmianki o Barrym George'u pojawiły się tuż po morderstwie. Jeden z detektywów natrafił na informację, że zaraz po zabójstwie w lokalnym ośrodku dla niepełnosprawnych pojawił się niejaki Bulsara. Według pracowników wydawał się bardzo poruszony. Policja wkrótce odkryła, że Bulsara to Barry George. Jako Barry Bulsara podawał się za kuzyna Freddiego Mercury'ego. Częściowo żył w świecie fantazji, które dotyczyły przede wszystkim zespołu Queen i muzyki. Ale nie ukrywał tego i nie tracił kontaktu z rzeczywistością. Posługiwał się też innymi pseudonimami. Gary'ego Glittera, wokalisty rockowego, Steve'a Powersa, żołnierza z jednostki antyterrorystycznej, czy Lee Majorsa, hollywoodzkiego aktora. Pod niektórymi z tych nazwisk był skazywany za różne wykroczenia. To pokazuje, że żył w świecie fantazji. Wszystkie te fakty sprawiły, że stał się głównym podejrzanym. Mieszkańcy Fulham kojarzyli Barry'ego George'a. Wyróżniał się z tłumu. Należał do osób, które potrzebują pomocy. Być może dostał jej za mało. Tymczasem na jaw zaczęły wychodzić nowe fakty. Policja dotarła do niepokojących informacji o mężczyźnie, który tuż po tym, jak dokonano morderstwa, kilkukrotnie zamawiał taksówki. Wszystko sprawiało wrażenie, jakby próbował zapewnić sobie alibi. Zabójstwo miało miejsce około jedenastej trzydzieści. Pojawiło się pytanie, gdzie wówczas był Barry George. Po tym, jak odwiedził ośrodek dla niepełnosprawnych, poszedł do domu, żeby się przebrać. Następnie udał się do parku, potem zamówił taksówkę. Z tego wynika, że gdy doszło do zdarzenia, przebywał z dala od miejsca zbrodni. Detektywi zaczęli prowadzić obserwacje podejrzanego. Zrobiono mu mnóstwo zdjęć, jednak jedyne, co można było z nich wywnioskować, to to, że wyglądał podejrzanie. Okazało się, że Barry George śledził i fotografował kobiety.
Te zachowania wskazują na to, że desperacko pragnął nawiązać relacje i głęboko unieszczęśliwia go samotność. Na pewno był uciążliwy dla obiektów swoich zainteresowań i z pewnością potrzebował specjalisty. Powstał profil psychologiczny osoby, która w dużej mierze żyła w świecie własnych urojeń. Fantazjował na przykład o księżnej Dianie. Jego przeszłość naznaczona była trudnymi relacjami z ludźmi. To wszystko przyczyniło się do faktu, że stał się głównym podejrzanym. dwudziestego piątego maja dwutysięcznego roku. W końcu policja uznała, że dysponuje wystarczającymi dowodami, żeby aresztować Barry'ego George'a. Gdy wkroczono do jego mieszkania, dokonano zdumiewającego odkrycia. Wszędzie walały się stare gazety. Ledwo dało się wejść do środka. Kolejny argument za tym, że był dziwakiem. To, że gromadził ogromne ilości różnych wycinków, świadczy o jego skłonnościach obsesyjnych. Natomiast z całą stanowczością należy podkreślić, że Jill Dando nie znajdowała się w kręgu jego zainteresowań. W przeciwnym wypadku na pewno gromadziłby materiały, szczególnie, że gazety pisały o niej często. W jego zbiorach nic nie wskazywało na to, że chciałby wiedzieć, gdzie przebywa i co robi Jill Dando. Skonfiskowano kilka przedmiotów. W jego płaszczu znaleziono około stu rolek z aparatu, które wskazywały na to, że śledził blisko pięćset kobiet. Dochodzenie wykazało, że interesował się bronią palną. Na przesłuchaniu zeznał, że nie ma nic wspólnego z jakąkolwiek bronią. Tymczasem okazało się, że chciał wstąpić do Ochotniczej Służby Obrony Kraju, zaciągnąć się do wojska, a przez krótki okres należał do kółka strzeleckiego. Był w posiadaniu pistoletu startowego, a jeden z byłych sąsiadów widział go z bronią. Stało się jasne, że interesuje się bronią palną, jednak nie znaleziono u niego narzędzia zbrodni. Upodobanie do strzelectwa nie czyni z niego mordercy. Twierdził, że nie zna Jill Dando, nie wiedział, że mieszka w pobliżu, nigdy jej nie widział i wyparł się w związku z morderstwem. Wezwano go na konfrontację. Odmówił udziału, więc przeprowadzono ją na laptopie. Świadkom pokazano zdjęcia podejrzanych i przypadkowych osób. Dwóch sąsiadów Jill Dando widziało, jak ktoś oddalał się z miejsca zbrodni w czasie, gdy jej dokonano. Obaj wzięli udział w okazaniu i żaden z nich nie wskazał na Barry'ego George'a. W tym czasie w laboratorium dokonano ciekawego odkrycia. Eksperci medycyny sądowej znaleźli w kieszeni płaszcza podejrzanego ślady prochu. Były to naprawdę minimalne ilości. Okazało się, że próbka ma identyczny skład chemiczny jak proch na kuli, która zabiła Jill Dando. Na miejscu zbrodni znaleziono też włókno, które pochodziło ze spodni głównego podejrzanego Barry'ego George'a.
dwudziestego dziewiątego maja dwutysięcznego roku został on oficjalnie oskarżony o morderstwo. Czy policji uda się ukarać winnego zbrodni? Śledztwo w sprawie morderstwa Jill Dando, prezenterki B B C, stało się jednym z najdroższych i największych w historii Anglii. W mediach pojawiło się wiele nieprzychylnych opinii na temat Barry'ego George'a, co nie przysłużyło się sprawie. Jill Dando była lubianą, piękną i mądrą kobietą, którą ktoś brutalnie zamordował. Każdy, kogo wskazano by jako potencjalnego winnego zbrodni, znalazłby się w trudnej sytuacji. Proces rozpoczął się po około roku od aresztowania. Stał się jednym z najgłośniejszych i najbardziej kontrowersyjnych w historii brytyjskiego sądownictwa. Barry George nie przyznał się do winy. Rozprawy toczyły się w murach sądu Old Bailey, w którego budynku odbyło się wiele głośnych procesów. Wszyscy odczuwali tym większą presję. Codziennie kręciło się tam mnóstwo dziennikarzy. Sala sądowa pękała w szwach. Ponieważ istniała obawa, że oskarżony nie zrozumie procesu, towarzyszył mu psychiatra. Cierpiał na ciężką epilepsję i miał problemy z koncentracją. Komunikacja z nim nie była łatwa. Prokurator przedstawił oskarżonego jako bandytę prześladowcę. Obrona ukazała go w innym świetle. Starała się pokazać jego prawdziwe oblicze. Był jednostką nieprzystosowaną. Okoliczni mieszkańcy znali go. Miał alibi, które przedstawił ławie przysięgłych. Nie sprawiał wrażenia osoby, która byłaby w stanie dokonać takiego morderstwa. Kluczowe były wyniki ekspertyzy sądowej. Ślady prochu stanowiły ogniwo łączące Barry'ego George'a ze zbrodnią. Jeden z ekspertów stwierdził, że rozmiaru próbki nie można by nawet nazwać odrobiną. Z naukowego punktu widzenia była bezużyteczna. Rozważano, że w laboratorium mogło dojść do skażenia. Mała cząsteczka danej substancji może unosić się w powietrzu, może samoistnie przenieść się z jednej powierzchni na drugą. Odrobina prochu mogła trafić do kieszeni płaszcza przypadkiem. Należy pamiętać, że w mieszkaniu Barry'ego George'a nie znaleziono innych śladów po broni. Jeśli faktycznie dysponował pistoletem, to gdzie miałby go trzymać i ewentualnie przerabiać? To, że doszło do skażenia, było bardzo prawdopodobne. Jedynym dowodem mającym świadczyć o winie oskarżonego było włókno, które znaleziono na ubraniu Jill Dando i pasowało do materiału ze spodni Barry'ego George'a. Cały proces wisiał na włosku, dosłownie i w przenośni. Dowody mające świadczyć o tym, że podejrzany był na miejscu zbrodni, były niewystarczające. Wątek z włóknem prowadził donikąd. Argumenty obrony były bardzo silne. Nie było jednoznacznego dowodu winy, mimo że zazwyczaj wnioski wyciągnięte przez ekspertów medycyny sądowej są decydujące. Oskarżenie opierało się na poszlakach. Sędzia i prokurator orzekli, że mimo to może dojść do prawomocnego skazania. Bez przyznania się do winy, bez świadków, bez narzędzia zbrodni i bez motywu.
Ława przysięgłych udała się na pięciodniową naradę. Czy ustalono werdykt? Tak. Barry'ego George'a uznano za winnego morderstwa i skazano na dożywocie. Zszokowani byli nie tylko obrońcy, ale i wszyscy obserwatorzy procesu. Nikt nie podejrzewał, że Barry George zostanie skazany. W oczach opinii publicznej oskarżony był osobą nie w pełni władz umysłowych, zafascynowaną Jill Dando. Gdy ta odrzuciła jego zaloty, postanowił ją zabić. Tak historię przedstawiały media. Jednak werdykt zaczął wzbudzać uzasadnione wątpliwości. Wielu ludzi stwierdziło, że sprawie należy się przyjrzeć ponownie i że mogło dojść do pomyłki sądowej. Obrońcy wnieśli apelację od wyroku. W miarę upływu lat teza o niewinności Barry'ego George'a zyskiwała coraz więcej zwolenników. Po ośmiu latach ponownie przyjrzano się dowodom. Tym razem wydały się mniej wiarygodne. Eksperci stwierdzili, że gdyby ślady prochu w kieszeni płaszcza znaleziono tuż po morderstwie, stanowiłyby niezbity dowód, ale znaleziska dokonano po długim czasie, dlatego zakładanie, że pochodziły z miejsca zbrodni, było nadużyciem. Z kolei ubranie Jill Dando, na którym znaleziono włókno ze spodni Barry'ego George'a, leżało na miejscu zbrodni za długo. Ponieważ chodziło o popularny rodzaj materiału, jego drobina mogła dostać się tam w sposób inny niż przez kontakt ze sprawcą. W świetle nowych faktów ustalono datę ponownego procesu. Prokurator podtrzymał wersję, że oskarżony to obsesjonat, który lubi zabawy bronią i chowa urazę względem telewizji B B C. Obrońca powiedział, że policja zwyczajnie aresztowała lokalnego czubka. Dokładnie użył tego sformułowania. Ława przysięgłych przychyliła się do opinii, że nie ma wystarczających dowodów jego winy. Po ośmiu latach Barry'ego George'a oczyszczono z zarzutów. Kto zabił Jill Dando? Ataku nie dokonano na tle seksualnym. Nie chodziło też o kradzież. Był to zamach, który do dziś spowija aura tajemnicy. Sprawa morderstwa Jill Dando wciąż pozostaje nierozwiązana. To już wszystko na temat tej sprawy. Jeśli interesuje Was tematyka True Crime w najlepszym wydaniu, oglądajcie telewizję Crime and Investigation Polsat. Stację znajdziecie między innymi w Polsat Box na pozycji numer dwadzieścia pięć, w sieci Inea na pozycji sto siedemdziesiąt jeden, Canal Plus na pozycji dwieście dwadzieścia siedem, w sieci Netia pozycja dziewięćdziesiąt siedem, w Orange pozycje czterysta sześćdziesiąt trzy i dwieście dwadzieścia siedem w technologii satelitarnej, w sieci Toya numer trzysta pięćdziesiąt cztery, a w U P C sto szesnaście i czterysta pięć. Zapraszamy.